Mieszkańcy Góry Piasku uważają, że droga dzieci do szkoły stanowi zagrożenie. Boją się, że kiedyś na ulicy Stefana Batorego dojdzie do tragedii. Idąc do szkoły podstawowej numer dziewięć imienia Henryka Sienkiewicza od przystanku autobusowego Góra Piasku należy iść wzdłuż ulicy Stefana Batorego. Część rodziców martwi się o swoje pociechy idące tą trasą do szkoły.
Zaniepokoił mnie fakt, że ten chodnik jest tak zarośnięty trawami, że dzieciaczki idąc, no idą przy samym krawężniku, przy samej krawędzi. Właśnie widzimy, jak samochód ciężarowy przejeżdża, że no nie patrzą, że powiedzmy są w pobliżu szkoły, jadą szybko i niedużo potrzeba, żeby powiedzmy no doszło do jakiegoś nieszczęścia. Także zależałoby mi i pewnie wszystkim rodzicom dzieciaczków, żeby ten chodnik, no można powiedzieć, przez władze miasta został doprowadzony do jakiegoś stanu używalności w trosce o bezpieczeństwo naszych dzieci i pociech, prawda? Jeżeli byśmy się cofnęli do samej góry ulicy Batorego, tam jest takie przewężenie tej prawej strony, że chodnika praktycznie można powiedzieć nie ma i jest wyznaczone miejsce tam przejście dla pieszych, żeby dzieciaki przeszły na drugą stronę, bo ten chodnik jest szeroki, natomiast w tym miejscu no jest zarośnięty pokrzywami, trawą, bardzo przewężony. Przejście dla pieszych, można powiedzieć, wjeżdżając w ulicę Batorego od strony Szczakowej, no też samochody wjeżdżają z prędkością, można powiedzieć, dość sporą i oznaczenie przejścia dla pieszych znajduje się, znak przejścia dla pieszych znajduje się przy samych pasach, więc no kierujący pojazdem dopiero, można powiedzieć, zauważa to przejście dla pieszych w momencie, kiedy dzieciaczki znajdują się na, na pasach albo, albo oczekują na ich przejście.